Cześć dzieciaki! Tu Ada i Lew Lolek! <laughs> Nie widzicie nas, ale nas słyszycie. Podążajcie za naszymi wskazówkami, a czeka Was niezapomniana gimnastyczna przygoda. Jesteście gotowi? Znajdźcie miejsce na sali i zaczynamy od rozgrzewki! Wołamy naszych przyjaciół i lalki, i misie! Uuu, wszystkich! Biegniemy do naszej przygody! I uginamy, uginamy. O, o, świetnie! Biegniemy dalej! Uginamy. Jeszcze! Jeszcze! O nie! Zapomnieliśmy założyć butów! I jeszcze jeden! Ha! Jeszcze jeden! I jeszcze jeden! Oj, schylamy się nisko! Pakujemy wodę! Hu, hu. I jakąś bluzkę! Świetnie, to teraz zapinamy nasz plecak! Hu, hu. I w drugą stronę! I jeszcze raz! I ostatni raz mocno! I rozgrzewamy nasze biodra! Uhu. Biegniemy, kochani! I robimy wyskok radości jeden, drugi, uhu, jeszcze! Biegniemy! Wyskok radości! Woo! Jeszcze! Uhu! Myjemy ręce. Jeszcze myjemy. I rozglądamy się dookoła. Wow! Przed rozpoczęciem przygotujcie kartkę i kredki. Jeśli potrzebujecie czasu, zastopujcie wideo. Siadamy w pozycji z karty numer dwa, przyklejamy pupy do podłogi, sklejamy stopy i prostujemy plecy. Dziś Lolek, jak większość jego kolegów i koleżanek, zostaje w domu. To niecodzienna sytuacja, ponieważ zazwyczaj Lolek spotykał się z przyjaciółmi w szkole, a jego mama Lucyna i tata Lucek jechali do pracy.
Co więc będziemy dziś robić? Mama mówi, że nasz dzień podzielimy na trzy części. Numer jeden. Czeka nas zrobienie porządków. Numer dwa. Rodzice będą pracować. I numer trzy. Czas na wspólną zabawę z rodzicami. Ja już się nie mogę doczekać. Lolek obawia się, że będzie się nudził podczas pracy mamy i taty. Jednak zobaczycie, wymyślimy nie lada zadania, żeby ciekawie spędzić ten czas. Za chwilę się przekonacie. Punkt pierwszy. Zaczynamy od sprzątania. Lolek wie, że wczoraj nieco nabałaganił. Jednak jak to z Lolkiem bywa, to nie będzie zwykłe sprzątanie. Biegnijmy do pokoju Lolka, żeby mu w tym pomóc. Biegniemy na paluszkach. Możemy biec w miejscu. Jeszcze szybciej? Woohoo! O, jesteśmy już blisko. No to przyspieszamy! Jesteśmy! Czas wytrzeć kurze. Siadamy w pozycji z karty numer jeden. Pupa przyklejona do podłogi, proste kolana. Bierzemy ściereczkę i wycieramy kurze, dotykając naszych stóp. Staramy się nie uginać kolan. I uwaga, dotykamy do stóp i szorujemy, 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 wycieramy, wycieramy, szorujemy, wycieramy, szorujemy, wycieramy. Pięknie teraz na kolanach. Rututututu, wycieramy, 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 hej. I jeszcze raz na stopach. Pochylamy się do przodu, staramy się nie uginać kolan i proszę bardzo, wycieramy. Wycieramy, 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 wycieramy. Brawo! Teraz musimy pozbierać wszystkie zabawki. Ojej, ależ ich się nazbierało. Kucamy nisko, żeby sięgnąć zabawkę. Mamy ją i wspinamy się wysoko na palce, żeby odłożyć ją na najwyższej półce. Jeszcze raz spróbujmy. Kucamy nisko. O, do podłogi, do podłogi. I wysoko wspinamy się na palce. Sięgamy prawie do sufitu. Gotowi? To ruszamy po całym pokoju. I nisko. I odkładamy wysoko. I jeszcze trzy zabawki. I nisko, i wysoko.
I nisko. I wysoko. I ostatnia. Ostatnia, ostatnia. O, i odkładamy ją najwyżej. Jeszcze wyżej, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wow, ale tu czysto. W takim razie może pomożemy mamie i tacie umyć okna. Rodzice na pewno się ucieszą. W takim razie przyjmujemy pozycję z karty numer dziewięć. Odrywamy jedną rękę i jedną nogę od podłogi, a drugą rękę i drugą nogę przyklejamy. I myjemy okno ręką i nogą. Uwaga, myjemy, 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 myjemy. Oj, chyba nigdy nie myliście tak okna. To świetna zabawa. Teraz przyklejamy drugą rękę i drugą nogę do podłogi. I uwaga, myjemy, trzymamy tak do pięciu. Jeden, dwa, o, trzy, o wiem, nie jest łatwo, cztery i pięć. Brawo, świetnie nam poszło. No dobrze. Słuchajcie, posprzątaliśmy wszystko. Czas na drugi punkt naszego dnia, czyli mama i tata pracują, a my... Hmm, co my będziemy robić? Lolek musi zorganizować sobie jakoś czas, żeby nie przeszkadzać rodzicom. Hmm, wiem! Będziemy rysować! Narysujemy rysunek dla mamy i taty! A! Możemy narysować kwiaty? Hmm, albo samochód? Hmm? Albo jakąś wyspę z palmami. Połóżcie na podłodze kredki i kartkę. Ja liczę do trzech, a wy szybko przynosicie kredki i kartkę. Jeden, dwa, trzy. Jak tylko usłyszycie muzykę, tańczymy po całym pokoju. Kiedy muzyka się zatrzyma, szybko podbiegamy do kartki i rysujemy kawałek naszego obrazka. Gotowi? To będzie naprawdę szalone rysowanie. Tańczymy! Tak jak najpiękniej potraficie. I szybko podbiegamy do kartki, rysujemy to, co chcecie. Mamy krótką chwilkę, spieszymy się mocno, mocno, mocno. O! I tańczymy dalej. Ruszamy bioderkami. I szybko lecimy rysować. Mamy mało czasu, pospieszcie się. Jeszcze moment. Mały, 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 mały.
I tańczymy dalej. Widzę, że bardzo się staracie. O, i malujemy! Szybciutko! Ciekawa jestem, co teraz namalujecie. Uuu, pięknie. I tańczymy dalej. Po całym pokoju szalejemy. Widzę, że macie bardzo dużo siły. Rysujemy. Szybciutko. Jak zawsze mamy mało czasu. Ciekawe, ciekawe, co tam widzę? O? I tańczymy ostatni raz, kochani. I uwaga, ostatni raz szybko podbiegamy do naszego obrazka i rysujemy. To już ostatni moment, żeby skończyć nasz obrazek. Ja liczę do pięciu i kończymy. Jeden, dwa, trzy, długie trzy, cztery i pięć. Jeśli jeszcze nie skończyliście, nie martwcie się, skończycie po naszej zabawie. Dobra? Pokażcie teraz wasz obrazek. Hmm. Nie spodziewałam się, że będzie aż taki piękny. Gratulacje! Rodzice jeszcze pracują, dlatego Lolek przeczyta teraz swoją ulubioną książkę. Siadamy w pozycji z karty numer dwa. Pupa przyklejona, stopy złączone, plecy wyprostowane. Lolek otwiera pierwszą stronę, czyli podnosi jedną nogę do góry. Przyjmujemy pozycję z karty numer dwanaście, czyli otwieramy naszą nogę do boku. Lolek czyta, czyta. Och, to książka o przygodach króla dżungli! Odkładamy nogę i Lolek otwiera drugą stronę, czyli podnosi drugą nogę do pozycji numer dwanaście. Podnosimy nogę do góry, do góry, do góry, do góry. Otwieramy, otwieramy i trzymamy. Lolek czyta dalej o tym, że król dżungli wybrał się na wyspę skarbów, odnalazł skrzynię ze skarbami, a w niej było pięć kokosów. Ha, co za historia. Hmm.
O, mama i tata skończyli pracować. Wiecie, co to oznacza? Czas na kolejny punkt naszego dnia, czyli wspólna zabawa. Czy wiecie, jak Lolek, mama Lucyna i tata Lucek lubią bawić się najbardziej? Oczywiście, jak to lwia rodzina, uwielbiają się wygłupiać. Włączają muzykę i kiedy muzyka gra, oni biegają po całym pokoju na czterech łapkach, a kiedy muzyka się zatrzyma, wykonują pewne zadania. Zaraz dowiecie się jakie. Spadamy na cztery łapki i ruszamy po całym pokoju. Ruszamy na czterech łapach. Ganiamy się. I uwaga, turlamy się po całej podłodze. Kładziemy się na podłogę szybciutko i turlamy się. Uhu! Ciekawie to wygląda. Turlamy, turlamy, turlamy. Idziemy na czterech łapkach. Przyjmujemy teraz pozycję z karty numer pięć. Zamieniamy się w taką górę. Hmm? Świetnie, idziemy dalej. Możecie też tańczyć. Zamieniamy się w koty i głośno miauczymy. Chcę teraz usłyszeć głośne koty. Głośniej! I idziemy dalej albo tańczymy. I przyjmujemy pozycję z karty numer dziewięć. Trzymamy do trzech. Jeden, dwa, trzy. A teraz szybko pozycja numer jeden. Szybciutko! Szybko, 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 szybko! Trzymamy za palce? Świetnie. To teraz jeszcze raz pozycja numer dziewięć. O, jedna ręka, jedna noga na podłodze. Szybko! Okej, to zmieniamy pozycja numer pięć. Robimy górę. Szybciej! Hej! I jeszcze raz pozycja numer dziewięć. Uhu! Szybciutko, szybciutko, szybciutko! Brawo! Ale to była zabawa! Teraz cała rodzina kładzie się na podłodze. To czas na zasłużony wspólny odpoczynek. Ale wiecie co? Lolek daje jeszcze buziaka mamie i tacie. Wy też dajcie swoim rodzicom. Poczekamy chwilkę.
No dobra, to teraz kładziemy się wygodnie na podłodze. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Dzieciaki, świetnie wam poszło, dlatego mam dla was specjalne zadania. Pierwsze zadanie jest takie, żebyście dokończyli te laurki dla mamy i dla taty, albo dla mnie. <laughs> Jak już skończycie, koniecznie wyślijcie nam w komentarzu pod filmem na Facebooku. Drugie zadanie jest takie, żebyście posprzątali w swoim pokoju. Jestem ciekaw, czy pójdzie wam tak dobrze, jak sprzątanie w moim pokoju. Czekam na efekty. Wysyłam buziaki. Mua! I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!